Cześć, witajcie! W poprzednim odcinku zakończyliśmy relację z naszej prawie pięciotygodniowej objazdówki przyczepą kempingową po Maroku. Pożegnaliśmy się z tym pięknym krajem, ale prawda jest taka, że droga do domu przed nami jeszcze daleka. Jak wygląda przeprawa przez marokańską granicę? Czy tym razem uda nam się przeprawić promem do Europy bez większych problemów? Gdzie zatrzymamy się na pierwszy dłuższy postój w Europie? Na te i inne pytania poznacie odpowiedź w dalszej części tego odcinka. Zapraszamy do oglądania. We wtorek siedemnastego grudnia późnym wieczorem ustawiamy się w długiej kolejce aut, chcących przedostać się z Maroka do będącej pod jurysdykcją hiszpańską Ceuty. Asia się martwiła, że już chłopcy jej nie będą zaczepiać i machać, a tu zobaczcie, przy samej granicy dwóch się do nas przyczepiło i koniec świata, nie chcą odejść, chcą jakieś daktyle sprzedawać.
Siema!
No, a my mamy już zapas daktyli zrobiony.
Ech. Tak, zresztą już nie mamy ich waluty.
Nie mamy dirhamów, wszystkie dirhamy ten
Tak. Ech, wydane.
Mama idzie do siebie.
wydane dokładnie.
Tak.
Siema!
Się...
Siema, chłopie, siema!
Ech.
Widzowie, ile jeszcze?
No, widzowie ci nie powiedzą.
Jak wjeżdżaliśmy do Maroka miesiąc temu, to bardzo szybko na granicy poszło. Były dwa samochody przed nami, kontrola też była szybka. No a teraz wręcz przeciwnie, już stoimy z pół godziny i nie zapowiada się, żebyśmy szybko mieli stąd odjechać, bo przed nami jeszcze z pięćdziesiąt samochodów. Tylko jedna bramka jest otwarta, którą można przyjechać, no i tak dość długo trzymają każdy samochód. Także chyba trzeba iść do, sam- do przyczepy. <laughs> Po jakieś książki.
Tak, po jakąś dobrą książkę albo może jakiś film sobie włączymy.
Tak.
Zapowiada się dłuższa przeprawa.
Spędziliśmy na granicy już godzinę czasu. Są otwarte teraz trzy bramki. Jesteśmy już chyba szóstym pojazdem w kolejce, także myślę, że jeszcze dwadzieścia minut i będzie po. Chociaż godzina, no to tak długo z dziećmi, nie?
No długo, długo, dzieci już tutaj fikają, fikają.
No. No, pierwszy raz na granicy tak długo musimy czekać. No ale co zrobić? No tak, troszkę po dwudziestej trzeciej dojechaliśmy na nasz parking w Ceucie, gdzie staliśmy miesiąc temu, jak przypłynęliśmy w to miejsce. No bo jutro z rana będziemy chcieli już udać się na prom.
Tak, stoimy znowu nad samym morzem. A tak w ogóle przeprawa przez granicę, tym razem, no, tym razem była ciężka.
Ciężka była. <laughs>
Ponad dwie godziny razem to zajęło. Z tym, że trzeba przyznać, tą godzinę czekaliśmy tam w kolejce, zanim w ogóle dojechaliśmy do, do samej granicy. A jakieś pół godziny to było przeszukiwanie dwóch funkcjonariuszy z psem.
Jak nie, nawet więcej, nie? Chyba.
Dwóch czy to nawet trzech funkcjonariuszy chodziło.
No.
Oczywiście z psem tropiącym, z, ze śrubokrętami, z wkrętarkami. E, rozkręcali takie schowki, o których nawet ja istnieniu nie wiedziałem.
W każdym razie na pewno szukali tego haszyszu.
Tak.
Dobrze, że nie kupiliśmy, bo <laughs> moglibyśmy mieć teraz spore problemy.
<laughs> Tak, ale...
Ewidentnie szukali narkotyków. Zresztą to w każdym samochodzie, w każdym pojeździe.
Także jak na wjeździe poszło bardzo szybko i prawie w ogóle nie było nic sprawdzane, to na wyjeździe no takiej kontroli jeszcze nigdy nie mieliśmy jak tym razem.
Nie, jak żywi.
<laughs> No, także
<laughs> No, idziemy, Lulu.
<laughs> tak.
Widzimy się jutro, będziemy jutro się przeprawiać promem.
Cześć, witajcie osiemnastego grudnia. Dzisiaj nadszedł ten dzień, że opuszczamy Afrykę z wielkim żalem, bo bardzo nam się tutaj podobało. Płyniemy za chwilę promem z Ceuty do Hiszpanii, już na kontynent europejski. Ostatniej naszej podróży promem za miło nie wspominamy, bo bardzo bujało, ale dzisiaj jesteśmy pozytywnie nastawieni, jest piękna pogoda, fal nie ma, dobra widoczność, niski poziom wody, no i najważniejsza ta widoczność. Myślę, że dzisiaj będziemy troszkę widoki oglądać, bo już teraz widzimy za nami Gibraltar. No i krótkie podsumowanie tego naszego wyjazdu, takie bardzo szybciutkie,
No, spędziliśmy cztery tygodnie w tym kraju. Przejechaliśmy około trzech tysięcy kilometrów. Zaczęliśmy od wybrzeża Atlantyku. Poruszaliśmy się na południe wzdłuż wybrzeża, dojechaliśmy do Agadiru, później jeszcze sto pięćdziesiąt około kilometrów na południe od Agadiru. Następnie odbiliśmy w środek kraju i wracaliśmy przez góry, najpierw Atlas Wysoki, później Atlas Średni, później góry Rif. No piękne kółeczko, aczkolwiek dużo zabrakło i tak, dużo jest po prostu tych miejsc w Maroku, które, tak, które koniecznie trzeba zobaczyć, a na które nie starczyło nam już czasu.
których nie zdążyliśmy odwiedzić.
Tak wstępnie bardzo szybko policzyliśmy, że jeszcze około cztery tygodnie by nam co najmniej brakowało, żeby to zobaczyć.
Tak, na pewno południowa część kraju, czyli cała pustynia, wschodnia część kraju, też pustynne tereny, no i tutaj Morze Śródziemne, też nie do końca zwiedziliśmy wszystko. Ale kraj bardzo różnorodny, bardzo fajny, także bardzo jesteśmy zadowoleni z tego wyjazdu. Polecamy wszystkim.
Ja bym to ujął tak, z reguły gdy opuszczamy jakiś kraj czy jakiś kontynent, to mówimy, że koniecznie trzeba tu wrócić, ale tym razem powiemy to, ale jesteśmy tego o tym świecie przekonani, że tutaj wrócimy, bo jeszcze nigdy tak nie czuliśmy po prostu, że, że nie chce się stąd wyjeżdżać i że
Tak. Że nie chce się stąd wyjeżdżać. I to nie tylko my, ale dzieci też tak samo. Nie, nie chcą jechać i im się tutaj bardzo podobało.
tak, dzieci, dzieci tworzą smut, smutne ballady na temat tego, że trzeba już jechać.
<laughs> Tak.
No, co zrobić?
Jedziemy na prom.
Jedziemy.
Widzowie, za minutkę pani otwiera swój gabinet i będziemy jechać na prom.
<laughs> Tak, wszystko się zgadza.
Tak.
Jesteśmy już e, na terenie terminalu promowego. Przyjechaliśmy trochę w ciemno, bo chwilowo nie mamy internetu.
Nie wiedzieliśmy, o której godzinie odjeżdża, ani nic, <laughs> odpływa.
Dokładnie, nie mieliśmy żadnego, żadnych informacji na ten temat, o której mamy prom, ale jesteśmy tutaj i akurat się okazuje, że za pięć minut pani otwiera przeprawę promową, znaczy odprawę i prom mamy o czternastej trzydzieści, czyli za jakąś godzinę. Znowu jesteśmy pierwsi, ale coś czuję, że wjeżdżać będziemy ostatni, ale zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze.
Już jesteśmy odprawieni, dostaliśmy już bileciki, karty pokładowe przed chwilą. No i jedziemy dalej, będziemy czekać na prom, czytając książeczki. <laughs> No spokojniej tutaj, prawda?
<laughs>
W Ceucie jest mniej tego wszystkiego niż jak płynęliśmy w drugą stronę.
Tak, tak. Dużo, tak, dużo mniejszy jest jednak ten terminal.
Tak.
No zobaczymy, bo jeszcze pewnie dojedzie trochę kamperów, dojedzie samochodów, więc aż tak spokojnie pewnie nie będzie, ale już widzimy, że troszeczkę innego kalibru jest tutaj ten port niż w Algeciras.
No. Tak. Tak. No i to na pewno już nie ma żadnej przyprawy takiej paszportowej, bo to wszystko już było, także tu już tylko bileciki i na spokojnie.
Pierwsza, drugi, trzeci. Tato, ktoś nas wyprzedził.
No nic, no i tak chyba jako ostatni będziemy wjeżdżać, coś czuję.
No i dobrze, i tak popłyniemy wszyscy razem.
Tak, tu jeden będziemy pierwszy.
No zresztą obojętnie.
<laughs> Czemu nie pierwszy?
Mogę je jako pierwszy.
A czemu nie pierwszy?
Jak tam będą kazali, tak wjedziemy.
Tak, ale raczej przodem, nie? Tak jak wtedy. Ja im powiem, jak będą chcieli tyłem, że nie.
Mhm.
Przodem, a wyjedziemy tyłem.
No, mamy takie wieści, że podeszli do nas z obsługi i powiedzieli, że na ten prom nie damy rady wjechać naszym zestawem i że mamy czekać do szesnastej, czyli jeszcze półtora godzinki, że będzie większy prom, na który będzie łatwiej wjechać. Także czekamy, idziemy do przyczepy porobić lekcje, coś zjeść. Nie będziemy się upierać, żeby wjeżdżać teraz, tylko spokojnie posłuchamy się tutaj obsługi i czekamy do szesnastej. A teraz jest czternasta, no jeszcze nie ma czternastej trzydzieści, także troszkę czasu mamy. No i po dłuższym oczekiwaniu w przyczepie w końcu ruszyliśmy. dwadzieścia minut jeszcze mamy do odpłynięcia promu.
Widzowie!
Ruszamy.
A bileciki?
Miejmy nadzieję, że obędzie się bez problemów.
Widzowie!
Mirek nie wytrzymał, już tutaj się pytał przy kontroli biletów, czy będzie płaski wjazd. Powiedzieli, że tak, także spokojna głowa.
No bo to jest ta sama pani, która nas cofnęła przed, przed dwoma godzinami, więc teraz nie mogła mi skłamać, że nagle
<laughs> Tak.
Widzowie!
jednak będzie pochyłe.
Tak. Dobrze, lepiej, lepiej poczekać te dwie godzinki i tak mieliśmy
Więc jesteśmy dobrej.
Widzowie!
co robić.
Jakiś pan nam sprawdzał przyczepę.
A tak, jeszcze policjant nam sprawdzał przyczepę, tak, to się zgadza, ale tak pobieżnie tylko wszedł do środka i zobaczył, czy nie mamy karabinów. <laughs>
Nie no, prawdziwa kontrola już była na granicy z Marokiem.
Tak, ale teraz tak weszli tylko dla picu chyba. <laughs> No i słuchajcie, duży prom, płaska podłoga, piękna pogoda, no po prostu tym razem.
No ale nie, nie, poczekaj, całkiem płaska nie.
No dobra, ale to tam wiesz, takie to już nie ma co się przejmować.
No zobaczymy. Nie mów hop.
No, elegancko.
A ty ten nas pokierował, żeby jak najbardziej pod kątem wjeżdżać.
I dobrze, nie?
Tak. No, miejmy nadzieję, że nie zahaczymy.
No.
Ja tam nie widzę tyłu, ty widzisz?
Poczekaj.
Chyba haczy. Czy to nie tył?
Mm. Nie, jest okej, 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 okej. Jedź, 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 jedź.
Coś tam haczy.
No, ale to wczoraj gorzej na granicy haczyło. Jedź, jedź, jest u góry, tak, ja widzę.
Tak? Już koła wjeżdżają właściwie na rampę.
Koła już wjeżdżają, tak. Jest okej.
Chyba nic nie urwaliśmy.
Nie, dobrze jest.
O, trochę by się zdenerwował, bo przecież świeżo, świeżo, świeżo zrobione.
Robiliśmy, nie? Zderzak w Agadirze.
Już jesteśmy na rampie, już koła są na rampie, więc na razie jest wszystko na pewno ok.
Tak. No i już jesteśmy ustawieni zarządem, samo, zarzędem samochodów. Idziemy na górę, na pokład, także tym razem naprawdę bez najmniejszych problemów. Sama przyjemność. <laughs> Idziemy na górę. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie tak bujać jak ostatnio. No ten prom jest większy od tamtego. Jest tutaj część taka restauracyjna. Są też miejsca u góry, na które idziemy. Były też takie zwykłe miejsca jak tam, ale idziemy do góry, zobaczymy. Mirek chce wyjść na zewnątrz, zobaczcie, jak odpływamy. To chodźcie, idziemy z tatą. No super jest ten prom, wam powiem. Jest duży, to na pewno będzie mniej bujało. Dla mnie super, bo ja mam chorobę morską. Elegancko.
No i takie pływanie to ja rozumiem. Zobaczcie, piękny taras, dużo wolnych stolików, słoneczko świeci, w ogóle nie buja. No oczywiście jak wypłyniemy, pewnie troszeczkę zacznie bujać, ale na pewno nie w takim stopniu jak wtedy. No i pięknie, zaraz będziemy nagrywać, jak odpływamy. No, nawet mamy niepowtarzalną okazję zobaczyć, jak prom rozkłada rampę zjazdową i zaraz będą samochody wyjeżdżać. To jest jakaś inna firma, ale też duży prom.
Opłacało się czekać, bo taki fajny prom, a w tej samej cenie.
Jak płynęliśmy w tamtą stronę, ani razu nie wyszliśmy na pokład na zewnętrzny, a tutaj myślę, że całą trasę przesiedzimy, bo jest piękna pogoda, duży prom, także jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni. Oby tak dalej.
Silniki rozgrzane, właśnie zrzucili cumy. Ruszamy. Godzina szesnasta zero jeden, więc dokładnie się zmieścili w czasie tym razem.
Papa Afryka!
A Marysia co, nie żegna Afryki? Żegnamy Afrykę. Anecka, papa Afryka. Nie wstydź się, nie wstydź się. Tomek, papa Afryka. Jeszcze tu wrócimy. Na pewno. Mamy nadzieję, że w miarę szybko.
Witaj Europo!
No tak. Dziewczyny żegnały Afrykę, teraz witają Europę. Zobaczcie, ostatnie metry przybijamy tutaj tuż do kei. Za dwa metry Europa. Za metr. Uwaga, Europa.
Idziemy do Europy, widzieć Europy.
Ciekawe, czy będzie czuć, jak, jak troszeczkę uderzy.
Nie, no ja podejśmy z nim połączyć.
Ja trzymam kamerę, jakby coś, żeby mi nie spadła. Uwaga. Ty, no nic nie czuć.
Nie, on nie dotknie tego, więc trzeba.
Ja cię. Co za precyzja. Mam nadzieję. Ale szybko ruszyli.
Wyjeżdżamy jako ostatni, ale tylko z tego względu, że byliśmy długo na pokładzie, zanim poszliśmy do samochodu. E, Powiem Wam, że wjeżdżaliśmy przodem, wyjeżdżamy przodem, płaski podjazd, elegancko.
Jest płaski, nie jest.
Pięknie, już słoneczko zachodzi, super.
No, zero stresu. O, teraz, no tu na końcu jest takie pyknięcie.
No, ale to nie, to się chyba nic nie dzieje strasznego.
Nie, nic się nie dzieje w ogóle. Chyba że... Jak tam z tyłu w lusterku coś widać? Bo jak koła zjadą teraz z przyczepy.
No, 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 jedź, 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 jedź.
Może wyjdzie zobaczyć? Zaraz po wyjeździe z portu w Algeciras zatrzymaliśmy się na pierwszym lepszym parkingu większym. Akurat trafiło na Carrefoura. Tutaj zjedliśmy kolację, zrobiliśmy drobne zakupy i ruszamy dalej. Nawigacja ustawiona na Santa Pola. Jest to miasteczko kilkadziesiąt, kilkanaście kilometrów na południe od Alicante. sześć godzin drogi i około pięćset kilometrów. Raczej tego na raz nie zrobimy. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem,
Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem.
Raduję się
raduje się
Raduję się każdym moim gestem.
każdym moim gestem, aleluja,
Alleluja, Boża
Alleluja, Boża
Boża radość mnie
radość mnie rozpiewa.
radość mnie rozpiera.
rozpiera.
Presente tal cual como lo conocemos. Una de las cosas que más se valora de España en el extranjero, mire que habla mucho Latinoamérica, pero como latino en España les voy a hablar como, eh, voy a intentar comentar cómo es que se percibe España en el extranjero, sin que quede forzado, inclusive. De pronto te
Cześć, witajcie dwudziestego pierwszego grudnia. Stoimy na pięknym parkingu przed Alicante, blisko lotniska. Spędziliśmy już tutaj drugą noc. To był nasz pierwszy przystanek, jak dopłynęliśmy do Hiszpanii. No miejsce było nam znane, już wiedzieliśmy, że tutaj w okolicach Santa Pola i Alicante są piękne, darmowe parkingi przy samej plaży, także jechaliśmy wiedząc, że tutaj czeka nas coś fajnego. Ciąg dalszy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!